Witam bardzo serdecznie. Było wiele pytań, jak udało się przywieźć i zalegalizować stary samochód z Ukrainy. No i postaram się na niektóre dzisiaj odpowiedzieć. Oczywiście to jest tak, że to jest moja droga, nie znam wszystkich dróg. Coś zrobiłem źle, coś zrobiłem dobrze. No i pewnie o tym Wam opowiem, ale tak jak mówię, nie znam wszystkich możliwości. Mogę powiedzieć tylko tyle, ile wiem. Będziemy sobie jechać za Skyline'em, który oczywiście porusza się lawetą. On teoretycznie mógłby się poruszać po własnych siłach, bo mam na niego ubezpieczenie, no ale technicznie jest na tyle niesprawny, wszystkim ma wyciek z układu hamulcowego i tak dalej, ciśnienie oleju niskie, różne historie. Nie takie opony, jak mieć powinien, więc dla bezpieczeństwa on sobie do urzędu celnego jedzie na lawecie. A teraz bardzo ładnie widać, jakie ma opony z tyłu. No tak, no byłaby to podstawa do tego, żeby każdy policjant mnie zatrzymał tym samochodem, ale to nie o to chodzi. No generalnie no trzeba zacząć od tego, że wiadomo, że w Ukrainie jest wojna, co nieco utrudnia sytuację, no bo dużo mężczyzn, którzy są często właścicielami samochodów, jest na wojnie. Tak było w przypadku Andrzeja, który był właścicielem tego samochodu. Wymyśliliśmy sobie, że samochód przytransportuje mi na granicę. Zrobił to jego kolega z Odessy, Vlad. No generalnie, żeby tę granicę przekroczyć, no to samochód musi mieć dokumenty, tak? No tutaj często jest tak w Ukrainie, że oni jeżdżą sobie na upoważnieniach. Czasem jest tak, jak na przykład w przypadku pewnego Hachiroku, że właściciel nie żyje i nie wiadomo, czy jest ten samochód w tej chwili. No generalnie właściciel musi być w dowodzie, numery WIN muszą być odpowiednie i na samochodzie, i w dokumentach. No jest taka sytuacja, że Rosjanie, jak jeszcze Ukraina była rosyjska, robili w ten sposób, że do numerów japońskich dopisywali tam jakieś swoje cyferki i zdaje się wyraz RU w środku WIN-u i może być tak, że na aucie tego nie będzie, a w dokumentach to będzie i to może być problematyczne w momencie, kiedy będziecie tym przekraczać granicę. No bo oczywiście te numery są sprawdzane na granicy, czyli jeżeli w tym dowodzie rejestracyjnym, trochę wygląda jak dowód osobisty, plastikowy, ukraiński, jest inny numer niż na aucie, no to oczywiście takim samochodem nie przejedziecie. Ja wybrałem właśnie taką drogę, że nie będę clił na granicy, tylko będę przejeżdżał. Żeby to zrobić, musiałem mieć upoważnienie notarialne wystawione przez właściciela pojazdu w języku ukraińskim i to pozwoliło mi na przekroczenie ukraińskiej części granicy. No oczywiście teraz są głównie panie na granicy, bo panowie są w wojsku i na wojnie. Więc myślę, że wszelkie nieprawidłowości są skrupulatnie wyłapywane. Na szczęście ja tego nie miałem. No i na tym upoważnieniu udało mi się część ukraińską przekroczyć. No a polską, no to musiałem mieć wykupione ubezpieczenie OC.
Można takie OC wykupić w PZU, mając jakieś podstawowe dane samochodu. Ja miałem zdjęcia upoważnienia notarialnego i zdjęcia dowodu rejestracyjnego. Na miesiąc zapłaciłem 150 zł za to. Laweta z Kijowa na granicę kosztowała mnie $250. No a w Polsce oczywiście też wiozłem ten samochód lawetą. Wynajęcie to było chyba 700 czy 600 zł, plus paliwo z Warszawy, no to myślę, że około 1500 zł to wyszło przywiezienie tego samochodu po polskiej stronie. No kolejnym elementem było przejście procedury celnej. Właśnie w tej chwili jedziemy ją przejść. No żeby to zrobić, to trzeba napisać pismo. Ja to robię przez agencję celną, która mi bardzo pomogła, 3P, polecam. No bo generalnie powinienem pobrać z granicy coś, co się nazywa blankietem T1. Ja tego nie zrobiłem, więc napisałem, że nie wiedziałem o tym i że przepraszam, proszę o to, żeby można było odciąć ten samochód w Warszawie. No i urząd wyraził na to zgodę i właśnie w tej chwili jedziemy go clić. No oczywiście procedura celna w przypadku samochodów zabytkowych jest troszeczkę inna. To jest 79 rok, czyli ma ponad 4 dychy i nie ma żadnego problemu, żeby wystąpić o to, żeby nie płacić za niego cła, żeby nie płacić za niego akcyzy, a VAT zamiast 23%, żeby był tylko 8%. Do tego jest wymagana opinia rzeczoznawcy PZMOT-u, że pojazd jest zabytkowy i tak dalej, i tak dalej. No to z kolei w Warszawie kosztowało mnie 500 zł, no ale dzięki temu uniknę ogromnych opłat i będę mógł zapłacić tylko 8% VAT-u. Jak to będzie wyglądało, to Wam jeszcze powiem po tym, jak ten samochód zostanie wyceniony, no bo tutaj jest taki mały tip. Celnicy mają jakieś zupełnie inne podejście niż urzędy komunikacji i tak dalej. Raczej nie patrzą, znaczy mogą spojrzeć na to, co jest na umowie kupna, ale bardziej interesuje ich to, co jest na opinii rzeczoznawcy, czyli że rzeczoznawca wyceni Wam samochód inaczej niż to jest na umowie kupna, niżej, znaczy wyżej, no to wtedy raczej urząd celny będzie brał z tego, a jeżeli niżej, no to z kolei jest szansa, że weźmie sobie cenę z umowy, więc to jest takie dosyć, dosyć umowne, ale dalej to jest tylko 8%, a nie tam akcyza, cło i tak dalej, i tak dalej. To pewnie się robi pod 50%, jakbyście chcieli to wszystko razem zapłacić. Jeszcze jest taka opcja, że urząd mógłby się nie zgodzić na to, żeby ta procedura celna odbyła się tutaj w Warszawie. No wtedy jest miesiąc na to, żeby się odwołać, żeby oni przyznali się, czy można, czy nie. Podobno według tej agencji, z którą współpracuję, nie jest to problem, ale tak jak mówię, u mnie się zgodzono, więc nie muszę się o to martwić. No i oczywiście samochód musi pojechać, tak? Musi być tam na miejscu, oni go sobie muszą obejrzeć. Zobaczymy, jak dużo czasu to będzie trwało. No podobno jest tak czasem, że jak się rano przywiezie, to jest szansa, że po południu czy wieczorem się odbierze, ale nie zawsze tak jest. Oczywiście jest jeszcze jedna opcja, żeby przywieźć samochód z Ukrainy. Można tam pojechać, można go wyrejestrować.
I przejechać na próbnych rejestracjach, czyli wtedy procedura celna odbywa się na granicy. Niestety oznacza to, że ten samochód nie przejeżdża tak jak ruch osobowy, tylko przejeżdża razem z ciężarówkami, co niestety zajmuje dużo, dużo więcej czasu. No mi przekroczenie granicy zajęło jakieś 7 godzin. Myślę, że tam z godzinę mógłbym urwać, gdybym wiedział, że potrzebuję jakiegoś talonu, że są dwie kolejki i tak dalej, i tak dalej. No talon, nie stałem w tej drugiej kolejce, bym tam stał całą noc. Talon zanabyłem za 50 dolarów amerykańskich od panów, którzy na czarno byli ubrani i stali sobie pod granicą, co trochę mi przyspieszyło. No myślę, że po prostu byłoby to idiotyczne stać z tym samochodem, który tak naprawdę nie wiadomo jakiej był jakości i nie działało w nim ogrzewanie na tej granicy, nie wiadomo ile, więc postanowiłem to przyspieszyć. No ale tak jak mówię, jest możliwość, żeby sobie samochód oclić już na granicy, no tylko jest to zdecydowanie dla tych osób, które mają więcej czasu. No takie clenie tutaj w Warszawie jest dużo, dużo prostsze. Jasne, no teraz musiałem wziąć lawetę, ale no nie jest to aż tak duży koszt i aż tak duży problem, żeby tego nie zrobić. I tak to wygląda. Samochód spędził sobie na takim placu celnym jedną dobę. W tym czasie celnicy go sobie zobaczyli. Przez przypadek chcieli mi nałożyć 23% VAT-u. Na szczęście udało się odkręcić i zapłacę 8%. Dostanę pismo, że samochód przeszedł procedurę celną. No i zasadniczo można by go tutaj legalizować.